Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a dzisiaj powiem Wam o dwóch powodach, przez które firmy bankrutują. Jeżeli jesteś początkującym przedsiębiorcą i będziesz popełniał te dwa podstawowe błędy, tak naprawdę szansa, że Ci się uda, jest bardzo niewielka. Więc dzisiaj pokażę Ci, czego po prostu lepiej nie robić, czego lepiej unikać, żeby mieć fajne wyniki, fajne efekty, żeby Twoja firma w końcu się rozwinęła i była możliwość jej skalowania. Zazwyczaj wydaje nam się, że jeżeli coś idzie nie tak, to jest to kwestia tego, że brakuje nam odpowiedniej strategii, brakuje nam odpowiedniego lejka, brakuje nam, nie wiem, jakichś procedur, czegoś nam po prostu brakuje. Ale prawda jest zupełnie inna, ponieważ to, przez co my się nie jesteśmy w stanie rozwinąć, to my sami tak naprawdę, ok? I teraz chcę, żebyś na początek wykonał pewne ćwiczenie. Wyobraź sobie, że osiągnąłeś swój cel. Powiedzmy mija 3-4 lata i jesteś w punkcie, w którym chciałbyś być, tak? W punkcie, w którym jesteś w stanie spełnić większość swoich marzeń. Niech to jest, nie wiem, Mercedes, możliwość wylotu na przykład na wakacje za granicę, nie wiem, Meksyk, Zanzibar czy cokolwiek innego, ok? Więc jesteś w stanie już te swoje marzenia realizować. I teraz, jaką musiałbyś stać się osobą, żeby ci wyszło? Zobacz, większość ludzi uważa, że wystarczy być sobą, żeby zarabiać duże pieniądze. To nie jest prawda, ponieważ my nie jesteśmy najlepszą wersją siebie, tylko najgorszą z możliwych wersją siebie. I jeżeli chcesz cokolwiek osiągnąć, to musisz sam się zmienić. Czyli ludzie, którzy osiągają sukces, mają pewne cechy wspólne. Zobacz, bardzo lubią swoją pracę. Nie boją się ciężkiej pracy. Porozmawiaj z kimś, kto zarabia dużo. Czy on się boi ciężkiej pracy? Powie ci, że nie. Bardzo często uwielbia robić tą pracę, nie czuje zmęczenia, jest mega sfokusowany. Wykonując daną pracę ma tak zwany flow, tak? Taki przepływ energii, gdzie jest mega skoncentrowany, skupiony i tak dalej. Świetnie się czuje wykonując tą robotę. Tymczasem, jeżeli popatrzymy sobie na to, co robią początkujący przedsiębiorcy, to zazwyczaj to są osoby, które chcą zarobić bardzo szybko przy jak najmniejszym zaangażowaniu z własnej strony. I łapią się czegokolwiek, co daje im jakikolwiek zarobek. Dlatego na przykład tak dzisiaj popularnym tematem jest Amazon, dropshipping i tego typu rzeczy, z tego względu, że ludzie szukają najłatwiejszej drogi do tego, żeby cokolwiek zarobić. I przez to im po prostu nie wychodzi, bo nie wiem, okej, można zarobić w tym dropshippingu czy na Amazonie można zarobić duże pieniądze, tak? Problem polega na tym, że dana osoba łapie się czegokolwiek i odpuszcza już po miesiącu, bo nie widać efektów, albo odpuszcza po tygodniu, bo nie widać efektów. Albo brakuje jej, nie wiem, jakiejś cierpliwości, pasji do tej roboty. Co jeszcze to może być? Ta osoba nie chce się uczyć, nie chce się rozwijać, nie chce się kształcić, nie szuka mentorów. Czyli masz pewne złe nawyki, które powodują, że nie jesteś w stanie osiągnąć wyników, na których ci zależy. I dopiero jeżeli zmienisz sam siebie, to jest spora szansa, że twój biznes ruszy, tak? Bo tak jak mówiłem, my nie jesteśmy najlepszą wersją siebie, tylko jesteśmy najgorszą możliwą wersją siebie. I ludzie, którzy zarabiają dużo, to są zazwyczaj ludzie mega sfokusowani, mega zdyscyplinowani, mega po prostu nastawieni na wyniki. Oni robią wszystko, co jest potrzebne, co jest konieczne do tego, żeby ten wynik osiągnąć. I teraz, jeżeli taka osoba straci swój biznes, straci pieniądze, to taka osoba w bardzo krótkim czasie te pieniądze odrobi, ponieważ sposób działania tej osoby, tak zwana etyka pracy, pozwala tej osobie zająć się czymkolwiek i ta osoba osiągnie sukces. Nawet ta osoba jest w stanie osiągnąć sukces na jakimś tam pewnym poziomie, pracując w korporacji. Dlaczego? Ponieważ ta osoba z natury będzie tą osobą, która pierwsza wchodzi do biura i która ostatnia gasi światło. Bo to są pewne cechy charakteru. Tutaj nie chodzi o żadną strategię, tylko o pewne cechy charakteru. A drugi powód, przez który przedsiębiorcy nie osiągają zamierzonych wyników, to jest brak umiejętności zarządzania efektywnie swoim czasem. Zobacz, załóżmy, że pracujesz na etacie, wracasz z tej roboty i chcesz się zająć własnym biznesem. Dobra, nie jesteś w stanie pracować przez 10 godzin, tylko powiedzmy jesteś w stanie wygospodarować 2-3 godzinki, tak? I teraz, dobra, ja też mam te 2-3 godziny teraz, ok? Znaczy ja mam dużo więcej, no bo ja pracuję full time, ale powiedzmy, że ja jestem w stanie również pracować te 3 godziny. Ale 3 godziny moje to nie są koniecznie te 3 godziny twoje. Dlaczego? Ponieważ to, co zauważyłem u ludzi, którzy startują w biznesie, to jest to, że ok, wracają po tej pracy, siadają do tej roboty i pracują przez te 2-3 godziny. Ale praca wygląda tak, że coś robią, na czymś się skupiają przez 15-20 minut, następnie wchodzą na social media. Wchodzą sobie na Facebooka, wchodzą na Instagrama, wchodzą, nie wiem, na TikToka, znowu wracają do pracy. Znowu coś robią, znowu wchodzą na media społecznościowe. A tylko wejdę na chwilę na YouTube, a tylko wejdę na Facebooka, tak? Nie wiem, dzwoni kurier, rzucają wszystko, idą otworzyć drzwi. Dzwoni, nie wiem, babcia, bo chce się zapytać, nie wiem, kiedy przyjedziesz ją odwiedzić, odbierasz telefon. Nie wiem, dzwoni jakaś kobieta, która próbuje ci wepchać ubezpieczenie, rozmawiasz z nią. I naraz się okazuje, że z tych 2-3 godzin pracy rzeczywiście jest tego dużo, dużo mniej, nie? Na przykład jest tego tylko pół godziny. A teraz jeżeli ty jesteś w stanie w odpowiedni sposób zarządzać swoim czasem i masz tylko te 3 godziny, ale masz harmonogram dnia, wiesz, co chcesz zrobić, wiesz, jakie są twoje priorytety, masz umiejętność skupiania się, tak? To polega na tym, że ok, jeżeli już mam telefon, to jest on w biurku, w trybie samolotowym, nie spędzam czasu na telefonie. I tak naprawdę nie odbieram telefonów, tak? Nie odbieram maili. I ty pracujesz 3 godziny. Dodatkowo, jeżeli jeszcze dodatkowo masz lepszą dietę, czyli nie spożywasz śmieci, czyli powiedzmy, nie wiem, nie pijesz alkoholu, czyli nie bierzesz jakichś tam używek innych, wysypiasz się. To są wszystko naczynia połączone. Pamiętaj, że godzina snu więcej to jest kilka godzin większej produktywności. Będziesz niewyspany, nie jesteś w stanie produktywnie pracować. Masz wszystko podopinane na ostatni guzik, masz swoich trenerów, stosujesz odpowiednią suplementację i twoja produktywność jest wtedy maksymalna, tak? Dajesz siebie 100% albo i znacznie więcej. I teraz uzyskujesz w ciągu tych 3 godzin tak zwany stan pełnego flow, czyli nawet nie wiesz, co się dookoła dzieje, nawet nie wiesz, kiedy te 3 godziny minęły, ponieważ robisz pracę, którą lubisz.
Ponieważ potrafisz się w odpowiedni sposób zmotywować, ponieważ jesteś w stanie odpowiednio czasem zarządzić. I w tym momencie taka osoba, która ma ogromną produktywność, w ciągu tych 3 godzin zrobi normalnie, co ta pierwsza osoba w ciągu 6-7 godzin. Rozumiesz to? I teraz jak masz konkurować z taką osobą, która jest znacznie bardziej produktywna niż ty? Ponieważ ona niby też nie ma zespołu, ona niby ma te same warunki wejściowe, ale ta osoba jest znacznie bardziej produktywna, co oznacza, że ona pracuje tyle samo, co ty. Teoretycznie, bo jeżeli popatrzymy sobie na zegarek, to ona pracuje tyle samo co ty, ale ona robi w tym czasie znacznie, znacznie więcej niż ty. Czyli ona jest w stanie w ciągu jednego dnia zrobić to, co ty robisz na przykład 2 albo 3 dni. Ok? I teraz wyobraź sobie, że jesteś początkujący i najczęściej, jeżeli jesteś początkujący, to z jednej strony, tak, masz te wszystkie złe nawyki, które omawiałem w punkcie pierwszym, a z drugiej strony nie potrafisz zarządzać swoim czasem. Skąd o tym wiem? Bo byłem już w tym miejscu, ale jakimś cudem zacząłem szukać rozwiązań i po prostu się udało. I teraz, jeżeli ty jesteś tym początkujący, niezdyscyplinowany, nie masz odpowiedniego etosu pracy i dodatkowo jeszcze nie potrafisz zarządzać swoim czasem, no to jest istna tragedia, to jest pewne, że ci się nie uda. Co innego, jeżeli ty robisz coś, co kochasz, jesteś tym mega zafascynowany. Ja na przykład na samym początku nie potrafiłem zarządzać swoim czasem, ale uwielbiałem swoją pracę i mogłem spędzać całe długie godziny, nawet nie wiedząc, że mija, nie wiem, 12 w nocy, pierwsza w nocy, druga, ja dalej byłem przy komputerze i dalej chciałem robić, tak? Nie mogłem się doczekać następnego dnia, aż wstanę i znowu dalej będę robić. Okej, nie potrafiłem zarządzać swoim czasem, więc dobra, marnowałem go bardzo dużo, ale miałem taki etos pracy, że po prostu to mi po prostu w jakiś sposób rekompensowało to wszystko. I teraz ja jestem teraz na zupełnie innym poziomie, bo z drugiej strony mam teraz bardzo dobry etos pracy, ale z drugiej strony też jestem wtedy mega produktywny. I cały czas oczywiście tego muszę pilnować, bo to nie jest tak, że nie wiem, jesteś długo w biznesie, to już łatwo to ci przychodzi. Nie? Cały czas trzeba swojego czasu pilnować i chronić. I teraz polecam Ci również sprawdzać na swoim telefonie. Nie wiem, jak to jest w Androidach, ale ja mam w iPhone'ie tak, czas spędzony na telefonie. Naraz okazuje się, że na telefonie spędzasz, nie wiem, 2-3 godziny dziennie, tak? Marnujesz 2-3 godziny dziennie na swoim telefonie, zamiast na przykład przeznaczyć go na pracę, na zrobienie czegoś produktywnego. I teraz już wiesz, dlaczego początkujący przedsiębiorca nie jest w stanie uzyskać takich efektów, jak ktoś, kto już sukces osiągnął, bo z jednej strony brakuje mu pewnych cech charakteru, które musi jak najszybciej w sobie wyrobić, a z drugiej strony brakuje mu umiejętności zarządzania swoim czasem. I oczywiście, jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak zarządzać swoim czasem, to na tym kanale są takie materiały, tylko trzeba poszukać. Postaram się za chwilę je wyświetlić, kiedy ten film się skończy. Oczywiście w tym momencie proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę, zostaw mi komentarz i napisz mi, jak tam się masz po świętach. No i oczywiście też czekam na propozycje kolejnych materiałów. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.